Teraz ją zapaliłam na chwileczkę, żeby Państwu dokończyć. W opakowaniu mamy dwie możliwe wysokości. Ta, co trzymam w ręku, jest dwadzieścia centymetrów, tutaj mamy trzydzieści pięć zainstalowaną, przez co ten żyrandol będzie idealnym żyrandolem do pomieszczeń niskich, a takich, co wymagają dużego oświetlenia. Może to być biuro, może to być sypialnia. To jest taka fajna lampka do takiego loftowego wnętrza designerskiego.